Siema, tutaj Ipak09 ze mną jest.
Pilnowacz autobusów 069.
Dzisiaj nagrywamy po powrocie w końcu. Jak co wakacje muszę zniknąć, ale już w końcu jestem. Squad Busters, odcinek 11. Przypomnę, co mówię, albo 12, nie jestem już pewien, ale wiem, że podczas 10 powiedziałem, że do połowy sierpnia uda nam się nagrać kolejne 10 odcinków, a nagraliśmy 2.
Wow, aż 11.
Dobrze było. Wybierz nowe położenie budynku, bo jakieś nowości tu znowu są. Jak ktoś nie pamięta, to w ostatnim mieliśmy takiego tutaj Sonika, ale widzę, że Sonic jest. Eventu już nie ma. Ja chcę dostępny nowy karnet. Wybierz nowe położenie budynku. Tego budynku, tak? A czemu tego muszę zmieniać położenie? Dobra, tu z tego położę. Nie rozumiem dlaczego. Aha, dobra, bo ja go tu... Okej, ale ja chcę nowy karnet, chcę nowy. Odbierz, co ja mam od... Aha, dobra, to nic ciekawego. Oczywiście niezmiernie zachęcam do zostawienia, subskrybowania i łapkowania mojego super cudownego kanału IPAK Plus, na którym filmy pojawiać się będą co tydzień w niedzielę o godzinie 12. Dobra. Kropki, chwila jeszcze, bo jeszcze czegoś nie odebrałem. Rzekomo, o. Okej, jakieś tutaj naprawdę losowe gówna są. Czy coś do nowego dodaj jakąś nową postać, to... Nie, mogę tylko Chelsea chciałem powiedzieć.
Chelsea.
Jessie ulepszyć, nie Chelsea. Dwa razy. W sumie to trzy, ale to inna sprawa. Jeszcze skrzynie. W ogóle te skrzynie chyba mają inną teksturę, ale to inna sprawa. Tak, no co mogę powiedzieć. Dziękuję za 50 wyświetleń pod ostatnim Duolingo, to już też trzeba powiedzieć Wiedźmę dostałem, Baba Jaga. I możemy zaczynać, myślę, wiesz. Łowię na klejnoty w duecie, tak? To są...
No tutaj w duecie, nie zapomniało mi się tym razem, to znaczyłem.
Dobrze, dobrze, dobrze. Doskonale, widzowie, wszystko jest doskonałe. Właśnie zrobiłem screena, bo chciałem zobaczyć, czy mam wyciszony telefon i zrobiłem screena. A tak poza tym zastanawiam się, w ogóle zapomniałem o kanale z recenzjami w ogóle.
Można i tak. Bywa.
Wrócimy do niego, tak. Wrócimy do niego.
Bywa.
Moja żyła złota. Bywa. Była i nie ma już.
Pamiętajcie, moi drodzy, it is what it is.
No. Bywa, no mówię, no co my możemy. No ale widzowie, tak to gadka też mogę powiedzieć. Oglądałem parodię szkoły youtuberów i jestem zachwycony i załamany jednocześnie, naprawdę. Po prostu jak ktoś nie wie, to Swiss robił kiedyś taki paradokument i ogólnie był on bardzo dziwny, no ale no nie był aż taki zły, no.
A czy sam Stu nie był dziwny?
No mówię, no tam niektóre rzeczy, które mówił, są bardzo podejrzane, ale to inna sprawa.
No i mówię, no w ogóle to też takie smutne jest właśnie i nostalgiczne, że w 2017, kiedy była nagrywana ta szkoła TVN youtuberów, to po prostu dużo i było takich youtuberów typu Stu, Fitloversi, kogo tam jeszcze mieli? Malczyńskich, mieli tam, no mieli, dobra, już wiecie, każdy kojarzy na pewno. No chyba że ktoś jest z generacji alfa, mnie ogląda, rocznik 12 czy inny.
Jak jest ktoś z generacji alfa, to pewnie ogląda ten film z wyciszonym dźwiękiem.
To było, to niech wyłączy ten film, dziękuję. Nie potrzebuję takich dzieci, no chyba że ktoś wie, kto to jest, chociaż Stuart Barton. Chciałbym chociaż, żeby ktoś chociaż to wiedział. I co mogę... Aha. No i ogólnie, że w sumie to ze wszystkich tych youtuberów wszyscy poumierali albo, wiecie, zostali, poszli siedzieć za jakieś tam czyny.
Albo poszli siedzieć. Machloje.
No, poza Marcinem Dubielem, nie, poza Marcinem Dubielem, bo chciałem powiedzieć typu Marcin Dubiel, który sprawę z Wardęgą o dziwo wygrał, wiesz? O bycie PDF-em.
No widzisz.
Jak to się stało, że Wardęga, który miał więcej dowodów, nie dość, że on został zaatakowany za to, że zniesławił Dubiela, to jeszcze Dubiel został uniewinniony. Polskie prawo jest świetne.
To tak tylko w Polsce można, moi drodzy. Pamiętajcie.
Polskie prawo to jest naprawdę mój idol. Nie. Naprawdę. No ale dobra, wracając. No to jak już mówiłem, no to że tu tylko Naruciak został z tych youtuberów potężnych. Dlaczego tylko on? Ja tego nie rozumiem, naprawdę. Jak to się stało, że w 8 lat wszyscy popularni youtuberzy zniknęli?
Widzę, jeszcze Narusiak jest w dodatku wyzywany przez wszystkich.
A Naruciak miał kiedyś fajną serię, jak ten Naruciak, pamięta ktoś? Znasz, wiesz o co w niej chodziło?
O co mnie chodziło?
Bo on chciał się odciąć od ciumkania loczków.
No i mu nie wyszło, to na pewno.
<laughs> No to na pewno.
Ciumka po dziś dzień.
Tak. Już 10 lat chyba. Ale najlepsze jest to, że tak się zrobiło, że no chłop robił wszystko i nic. Dosłownie. Wszystko i nic nagrywał widzowie, jak ktoś nie wie, to było chyba 20, 21, ale potem stwierdził, że chce zapomnieć chyba o tej serii i wrócił do komentarzy.
No i dalej ciumka.
No i dalej ciumka loczki, no nic się nie zmieniło, no. Zresztą jak masz jakiś biznes, który bardzo jest dobrze prosperujący, czyli właśnie komentowanie paradokumentów, to dlaczego nagle chcesz go zmieniać? Naprawdę nie rozumiem tego. I to mówię, i to nie było tak, że on zmienił content na jakiś inny, tylko on dosłownie robił...
No pomijając fakt, jaki on teraz robi ten content z tych ciumkania loczków, to...
Nieważne, to jest bardzo zły content.
No już mniejsza z tym, na serio.
Już coraz gorsze tam są rzeczy, naprawdę, nie? Ktoś mnie woła, widzowie! A to będziemy musieli niestety kończyć, bo ktoś mnie... Nie no, żartuję. Patrz. A to Bartek krzyczą. Dlaczego jakieś dzieci krzyczą pod moim oknem?
A nie Marcel?
Nie wiem, dlaczego jakieś dzieci krzyczą pod moim oknem, które... Aj, nieważne. Jestem załamany ich postawą dzieci. Widzowie, <laughs> dzieci. W ogóle...
Moje dzieci.
Czemu? Dobra, drugie miejsce może być. Ale, nie, dobra, nie, będzie drugie, będzie drugie, będzie drugie. Dobrze jest. Może być i drugie.
No. I taka też mnie rozkmina, jak już słyszeliście, nastała, że dlaczego wszyscy youtuberzy umarli dawni. W sensie, no umarli w takim sensie, że na YouTubie umarli, ja nie wiem dlaczego. Dobrze, w 2017, bo to chyba już były czasy, że kamerzysty nie zaprosili do szkoły TVN-u.
No, to by było. To by było coś.
No. Dobra, co my tu mamy? W ogóle to, że ta gra się strasznie zmieniła, to jedna sprawa. Bo tutaj mamy 30 ulepszeń, potem 5, potem 6, potem 3, a potem no pewnie 1. No ile ma ich być, tak? To też ciekawe. Herosi się nie zmienili, jak widzę. Co to jest w ogóle? Aha, a ja to mogę jeszcze zdobyć, te punkty? Nie wiem. Dobra, co tu jeszcze mogę? Aha, para, no to wiadomo, co codziennie jest. Misje to ok. Tutaj jest... O, czołga mam, czołg.
A możesz go wybrać, Braku?
Nie wiem, czołg. Przyzywa i prowadzi potężny
Beef.
czołg. Nie wiem, dlaczego czerwonymi literami jest napisane.
Boję się.
Boję się, scary. Nigdy.
Nigdy nie dzwońcie po czołg o trzeciej w nocy.
Tak, nigdy nie dzwońcie do czołgu o 3 w nocy. O. Dobra. Okej, okej. Tutaj jakieś wiadomo. Jest nowy świat. Pewnie, że nie ma. Czy ta gra jeszcze kiedyś wróci na top? Wątpię.
No.
Dobra. Czy ta gra była kiedyś na top?
No była. No jak była nowa, jak w sumie każda gra jak jest nowa.
No. Ale mówię, mam nadzieję, że kiedyś wyjdzie taka sama świetna gra jak Brawl Stars od Supercella, bo w ogóle tak sobie uświadomiłem, że wszystkie gry, jakie gramy, są to gry od Supercella.
Na pewno tym razem im to nie wyszło.
Ale to się nie martwcie, bo oceniam moje stare kanały na kanale gamingowym, na który was wszystkich zapraszam. Będzie nowa seria, ale to nie będę na razie mówić jaka. Ty pewnie, pilnowaczu, będziesz doskonale nigdy.
Tak, już sam mówiłeś.
No już pewnie kilka razy. No, ale dobra. No i to nie będzie, tak, podpowiedź, to nie będzie gra Supercella. Wow, w końcu.
Pomyśl, jakich czasów dożyliśmy.
No. I ktoś pomyśli, nie zdziwię się, jak ludzie by pomyśleli, no pewnie Wota zacznie nagrywać, bo to jest taki... Albo Polaka. W ogóle przypomnę moje słowa z grudnia tamtego roku, no bo nie tego, no jakby.
Ciężko.
Ciężko, no. Jak powiedziałem, że ja będę walczyć o to, żeby odzyskać Polaka za kierownicą, bo z jakiegoś powodu Polak za kierownicą mi nie działał, jak pamiętasz. Ty pewnie. A wcześniej dlatego, że mi WOT nie działał i ja powiedziałem, że spróbuję odzyskać WOTA i potem, że najpierw Polaka, a potem WOTA spróbujemy odzyskać. Bardzo fajnie, że ten Clash... I w sumie tak Clash jest dosyć na topie, dlatego po co mam go zmieniać, tak? To jest jedna sprawa, bo Clasha mi się bardzo fajnie nagrywa. I no nie będę go po prostu zmieniać. A Squad Busters też nie będę zmieniać, bo Squad Busters mi póki co się podoba. I tak szczerze, może jakiegoś kotlecika będziemy odgrzewać tutaj na kanale, jak będę mieć taką potrzebę. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie.
I póki co tyle mam do powiedzenia. W ogóle, a ty pilnowaczu, masz tego Sonika czy nie? Bo chyba miałeś.
Mam.
Bo pamiętam, że się z Lodowego strasznie śmialiśmy, a Lodowy się obraził na nas, jak taka ciekawostka, już raczej Lodowego przez długi czas na tym kanale nie będzie. A ja mam czołga? Nie, ten przeciwnik mój ma czołga, który mnie atakuje. W ogóle, jaką my mamy dominację genetyczną, a bo to ty większość... Aha, dobra, już wiem dlaczego.
No ja tutaj załatwiam paki.
Ja już wiem, aha, dobra. Nie no, bo już mnie powybijali. Z rytmu mnie wybili. Ale tu jest super kopalnia i stąd chyba tyle gemów masz, co?
No otóż to.
No, spodziewałem się. To pozwól, że ci tu pomogę. Bo czemu by nie?
Żółtych by się przydał załatwić.
Straszna dominacja nad nimi, straszna, muszę przyznać.
Żółtych by się przydał załatwić, ja już jednego z nich załatwiłem, ale widzę.
Gdzie oni są? Ale oni się odradzają co chwilę.
Ale widzę już, no. Już ktoś ich prawie dobił, widziałem.
Tak?
No ale niestety.
Dobra, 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 zostaw mnie. O, dobra, tego sobie załatwimy, bo czemu by nie? Fajnie. Nie wiem, co to są za moce <laughs> nawet. Klikam losowe guziczki i mam nadzieję, że coś się stanie dobrego.
<laughs> No dosłownie.
Bo ja nie wiem, tu nie wiem, co to jest.
Ale zazwyczaj staje się coś dobrego.
To jest. To jedyne wiem, co to jest, to przyspiesza speeda i atak. Wiem, bo to jest to, co właśnie czytałem, pamiętam dla was. W sensie te trzy moce czytałem, ale ta Złoty Sonic to jest chyba jedyna, na którą mogę zwrócić większą uwagę niż przeczytać i zapomnieć. No taka kolej rzeczy, tak. Oj, widzowie, widzowie, wy to oglądacie tak. Za tydzień koniec wakacji, tak poza tym. Przedostatni film wakacji i ostatni Squad Busters z wakacji, widzowie, niestety. Zobaczymy się już w roku szkolnym, następnym razem w Squad Busters. Dokładnie chyba to będzie 7 września, jeśli mnie pamięć nie myli, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to jest wiadomo, oczywiście. I no cóż, no, smutne trochę takie. Bardzo przykro się na to patrzę, jak wakacje szybko odleciały.
No.
No ale trudno, no. Złoty Sonic wjeżdża. Się wjeżdża, nie?
Się wiesz.
Ale odkopałem teraz. Ostatnio, widzowie, odkopałem kogoś takiego, nie wiem, może ktoś kojarzy albo pamięta. Unko Kun, pamiętasz kogoś takiego?
O Boż, i tak.
Co?
To tak dawno, że aż nie pamiętam.
Naprawdę? To było 22.
Co?
Tak. Ten taki Chińczyk, co nagrywał streamy. Nie wiem. Spadam samochodem, szaroburym wozem, widzę kanion, o mój Boże, mogłem chyba wejść na rower, ale no.
A no, pamiętam.
No, takie czasy mi się przypomniały. Nie wiem, co się z nim stało, on już nie nagrywa, wiem już dawno. Szkoda. Miał potencjał. Kurde, my nie mamy, w sensie mamy potencjał, ale my go nie wykorzystujemy.
Sami nie nagryw.
Ale my nie mamy tego, co on miał, czyli tego promo na początku, a i tak nagrywamy. No naprawdę, no. Tak niewdzięcznym od losu być to naprawdę straszne rzeczy.
No tak.
I teraz Unko Kun wróci na YouTube, na social media i mnie wyjaśni i mi dramę zrobi za to, że go wyzywałem. Właśnie o to chodziło, tak.
Dobra, co my tu mamy? Jakieś wiadomo wariacje. A co to jest? Jakiś... Aha, w ekwipunku mam tropikalny nastrój, napój. Nie pytajcie dlaczego napój. Dobra, tu niech będzie sobie będzie stało, czekaj. Mam 874 młotki. Co ja mogę za to kupić?
Młotki czy młode?
Kaczuszkę mogę sobie, kupię sobie kaczuszkę, bo czemu by nie?
No oczywiście.
Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Gdzie tu ją postawić? Myślę, że postawię sobie tutaj, kaczka taka fajna. Nie, ja nie chcę jej zmieniać, chcę po prostu ją kliknąć i pokazać w pełnej okazałości tobie, pilnowaczu, i wam, widzowie.
Piękna.
Ja ją oceniam, ocencie i dajcie jej imię, bo czemu by nie? Jeśli ktoś da, to nazwiemy ją, bo jeśli ktoś nas słyszy, <laughs> tak poza tym, to jest po pierwsze Gertruda.
Ja mam sugestię, nazwiemy ją albo Ipak.
Czemu Ipak?
No bo żeby była...
O matko boska! Ja mogę wypróbować nowego Herosa, mogę kupić Herosa se. Mortis Król Royal, ale ja bym kupił Spike'a tylko w strefie.
Gdzie to takie rzeczy mają?
Ale tak, bo chciałem wykupić wszystkie te takie, wiecie, głupotki. A wiecie co, kupię sobie dwa poczwaracze skrzyń, albo trzy poczwaracze, albo dobra, trzy i dobra. Ale, aha, no ja mam autyzm niestety, widzowie, i już mnie nie stać na tego Herosa.
Tak, ja myślę, że kupię Spike'a.
Ale to na czas, czy zobacz na ile?
Nie, mam po prostu go.
Miesiąc mamy na to, to myślę, że nawet jeszcze jeden film by się udało nagrać teraz, żebym go zdobył. Chociaż, nie, dobra. Nie będziemy jakiś głupot robić.
I stać mnie jeszcze na drugiego, stać już mnie tylko na Króla Royal, ale i tak kupię, bo czemu nie?
Jak? A co oni robią w ogóle, weź powiedz.
No patrz, teraz możemy sobie zrobić tak. Tutaj zamiast Herosa, widzisz, masz Spike'a, masz Króla Royal.
A czekajcie, bo ja mam jakieś ulepszenia tu. Super pocisk. Aha, że to jest jak Shelly trochę. A co tu chodzi? Dlaczego ja to mam? Aha, bo ja mam tu... Czemu ja mam tu tyle ataków? Mam szarża, kłoda, grat kul. A, bo to są, patrzcie. To są takie rzeczy jak w Clash Royale niektóre właśnie kłoda, no to jest log, wiadomo. Spray na robaki, to jest dziwne akurat. Szarża, no to wiadomo, ból pewnie jakiś. Super, kurze klony. Aha, że kury są. Jeden wezmę heala, a drugie szarża, to jest... Aha, barbarzyńcy, barbariany, barbarzyńcy. Nowość, wielka wieżyczka. Tu jest bardzo dużo dziwnych rzeczy. Wezmę se tą wieżyczkę, albo... Co to jest? Dobra, wezmę ten młot, niech będzie, widzowie. Coś jeszcze mam zrobić? Nie, możemy zaczynać.
No. Jeszcze poczwaracz będzie, wszystko będzie w biedzie. Chyba nawet prezent dostanę, więc bardzo fajnie.
O.
Może dzisiaj jednak dostanę tego Herosa, jak tak, no to film będzie trochę dłuższy i tak, trwa tyle samo, ile zawsze, mimo tego, że jest to film powrotowy. Dlatego iż muszę nagrać jeszcze jeden dzisiaj. No najlepiej było dziś to nagrać. A która jest godzina? Tak sprawa. No to może jeszcze nagramy coś jeszcze, nie wiem.
19.
Wodna szarża. O Jezu, zalew klejnotów. Co? Zalew klejnotów? A to nie jest to samo co superkopalnia?
I don't know.
Czekajcie. Okej. Wszystko opuszcza klej. A ty Spike'a wziąłeś, nie?
Tak.
I co Spike robi?
Zaraz się dowiemy. Jezu, jaki ten tuścioch jest wolny.
Aha. Pokaż.
Patrz, widzisz, jak jest wolny?
Boże. No, będziesz miał problem, jeśli chodzi o uciekanie. Dobrze, chociaż speeda mają, nie? Ja mam Sonika, który sobie lata po tej mapie, no. Inaczej tego nie nazwę.
A właśnie, to może dlatego się wydaje wolny, bo może Spike po prostu.
Tak, to też może.
No tak.
Że Sonic jest bardzo szybki właśnie. Ciekawe, czy Lodowy zdobył Sonika.
Nie zdobył.
<laughs> Nie zdobył, jestem tego pewien, nie? Na milion procent.
W głębi duszy o tym wiem.
Tak, w głębi duszy o tym wszyscy wiemy. Stety albo niestety. A nie wiem, czy ja to na tym kanale poruszałem, bo Lodowy się obraził na to, że będziemy filmy nagrywać widzowie, więc on chyba już...
No, ale jak Spike walnie ulta, to jest nawet niezły, ci powiem.
Tak?
On zostawia, wiesz, no jak ma ulta po prostu, tylko że taki większy jest.
No ja wiem, o co chodzi. A jakiego ma ulta? Pewnie te kolce, które są po prostu, no...
No tak.
Okej.
Ale to ma taki na duży obszar.
Mhm. Ja nie wiem, czy my jesteśmy jacyś super dobrzy, czy ta gra jest super głupi, super głupi są gracze tej gry, ale my znowu ich rozwalamy, nie robiąc chyba nic nadzwyczajnego. Ja dosłownie cały czas farmię sobie tutaj rzeczy.
O, czekaj, tutaj się. Kurde, dobra, czekaj, tu się zeskładuję i idę na nich.
Nie wiem dlaczego, no ale okej.
Dobra, ulcik.
Nie wiem, może to jest właśnie to, że trzeba się farmić zamiast nawalać, bo oni się tam nie zdziwią, jak się naparzają na środku.
Ej, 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 ej.
Co, ty jesteś na środku, nie?
No właśnie, ja się, tak, naparzałem się na środku.
No. Chyba są głupi, no. O, już idzie do mnie. Dobra, na dziurę go walimy. Co tu się dzieje? Powalę go. Chodź tu, już teraz nie ma odwrotu. Dobra. Dobra, zawijam już. Aha, bo ja zostałem we dwójkę. Ojej. O Jezu. Dobra, niby go pokonałem. Chyba zdobyłem nawet dużo klejnotów, ale umarłem. W sensie nie umarłem, tylko prawie umarłem i teraz mam duży problem. Dobra. Po prostu się zeskoduję tyle razy, ile mogę. Okej, okej. Dobra, szybko, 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 szybko. Dobra, jeszcze jedna skrzynia. Może jeszcze jedną kolejkę zdążymy skrzyń? Już nie zdążymy chyba. Chyba. Dawajcie szybko, szybko, szybko. Aha, bo już mnie nie stać nawet na to. Super. Cieszę się znakomicie. Znakomicie? Dobrze chyba. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem. O, dobra. Dobra, jesteśmy mega w ogóle. Co to jest mega? Bo już nie ma...
Newton? Jak to się... Nie. Nie, ja...
Fusion.
Fusion. Już nie ma...
Fusion. Fuzji.
Fuzji nie ma? Już jest mega? Dziwne.
Mega Gejza.
Dobra, nie. <laughs> Coś odkopał już teraz.
Ech, mega Gejza. To były czas.
Mega Gejzon. Ale czemu w ogóle...
Dobra, tam walnę.
Aha, bo ja mam 3 mapy do odblokowania. To chodźmy może do tych map.
Walnę na nich ulta.
Bo te mapy aż takie złe nie są. Bo dają nowości. Nie nowości, tylko dobroci.
Ty, a tu na kopalni to tu pustka, tu nikt nie zgarnia, nie?
Ta, bo wszyscy mnie... No może nie wszyscy, ale dwie tam osoby mnie...
A ja tutaj zgarniam.
Ale... Czy ty możesz uspokoić się z łaski swojej?
Ja.
Chodź, pomóż mi tutaj z Murphy.
To jest.
A nie, jednak nie musisz mi pomagać, bo po prostu gościu leży. No.
A, no spoko.
Nie, miałem sobie kogoś zaatakować. Chodź, tego zaatakujemy tutaj na górze. Szybko.
Czekaj, tylko wezmę.
Dobrze, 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 dawaj.
A, i ulta mu walnę, nie?
Ta, wiadomo, ale ja ulta już nie mam na razie swojego. O, dobra.
No i tyle.
No i się wzbogacili szybko na krzywdzie innych. No tak samo w sumie jak banki.
Jak w prawdziwym życiu znaczy co?
Tak. Tak samo jak banki na niewinnych Frankowiczach czy innych, co tam jeszcze jest?
Tak.
O lokatach bankowych. Banki okradają ludzi i to akurat jest <laughs> prawda, bo się dowiedziałem, że lokaty działają. Nieważne, to może kiedyś jak ktoś będzie chciał, to rozwinę ten temat, bo mi się nie chce.
No, przewaga niezła była.
No, przewaga była. Pod koniec zwłaszcza było to widać. O, no i mamy wszystko, jak ja już mówiłem. Skrzynia. Jeszcze bardzo dużo, dobra, to zobaczymy, ile tego będzie. 9! 9! W bardzo dużej skrzyni 9 dostępnych tych. Śmiech na sali. A, nie mam prezentu. Aha. Super. Świetnie, podoba mi się to bardzo. Okej, kloca mam. Tu, tu i tu. I co? Coś mogę jeszcze ulepszyć? Aha, bo ja tą czołg nie kliknąłem. Nie wiem dlaczego, ale zawsze jak ma się nowości. Nie rozumiem tego w grach Supercella i ogólnie grach, że jak dostajesz nową postać, to musisz ją kliknąć, żeby ci nie przychodziło powiadomienie, że nowość. No przecież wiem, że odblokowałem dosłownie, dostałem powiadomienie i to czytałem.
No, bo sprawdziłeś.
Mhm. Dobra. Ja mogę się już z wami niestety pożegnać. Niestety nowego Herosa dostać nie będziemy mogli. Członek <laughs> A, dobra, się tak zastanawiałem, o co chodzi, że członek opuścił drużynę. No, ale dobra, ja się będę z wami żegnać. Pilnowaczu.
Tak, oczywiście będę się żegnać też.
Więc ja się żegnam.
Ja się też żegnam.
Żegnam. Nie no, żartuję. Trzymajcie się, pa pa.